Cześć, mam 3 lata i nazywam się Pier. Tak już dałem dzisiaj matce popalić, że posadziła mnie przed monitorem i puściła bajki, żeby mogła spokojnie iść do kibla.
Le dos, le coquin, le coquin, et l'oiseau m'a piqué le dos. Le coquin était un moineau.
A teraz drę mordę w niebogłosy, dlatego że mówi do mnie facet w obcym języku, a ja miałem przecież oglądać bajki. Ja zły, matka zła, a ktoś tam się cieszy, bo wyświetlenie wpadło.